Nie jestem ja ciacho, na żoneczkę lecę, znam ja wszystkie sztuczki Martusi kobiece. Żoneczkę moją głowa nie boli, ma fajnego męża, to nie biadoli, prawdziwa miłość nie zardzewieje. Małżonek Martusi za nią szaleje, nawet jak siły nie ma, w ustach jego nie ściema, bo kocha swoją żonkę, ma naturalną szczepionkę. Dlatego się Walduś nigdy nie zaszczepi, na żadną kobietę oczy swe nie wlepi. Kochana żonka jest jak szczepionka, za małżonkiem wzdycha, męża nie odpycha, kobiece kształty swoje lansuje. Jak małżonek żonie tylko pasuje, na tym miłość polega, zdradzie się nie ulega, wierność jest najważniejsza, żonka jest najcudowniejsza.